Znaczy chodziłoby mi o taką...
Mhm. Aha.
Czy mi generalnie chodzi...
Mhm. Aha, aha.
Może inaczej, że...
Rozumiem. Rozumiem.
No, że... Może ja to uproszczę.
Bardzo proszę.
Chodziłoby mi o to, że...
Mhm.
No, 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 no wie pan, no.
Rozumiem.
W miksie Samsung X dwieście od złotówki i dwa razy więcej na rozmowy do wszystkich sieci.
Mieli żyć długo i szczęśliwie.
Wyjdziesz za mnie? Powiedz tak.
Jednak życie spłatało im figla. Teraz cała nadzieja w pomysłowości dzieci.
Zmienimy informację na zaproszeniu.
Dla szczęścia rodziny są gotowe psocić na całego. Dorośli mają tu niewiele do powiedzenia. Komedia romantyczna dla całej rodziny. Opiekunka. Dalszy ciąg bajki. Jutro o dwudziestej piątej.
Dzień dobry bardzo. Kasiu, dzień dobry bardzo, to ja, twój stary brat.
Radio Z. Czuła granie.
Pyszna ta kanapka. Taka, taka...
Lekka i maślana.
No właśnie.
To dzięki Delmie herbu pyszna kanapka. Zawsze do usług.
Ty to wiesz, jak rozmawiać z kobietami.
A i rodzinę nakarmię.
Maślana i lekka w smarowaniu. Taka właśnie jest Delma Extra.
I za to cię lubię.
Mamo, znowu rozmawiasz z Delmą?
No co ty, kochanie. Wołaj wszystkich na śniadanie.
Delma Extra. Tajemnica pysznych kanapek.
On naprawdę się nieźle trzyma bez tych papierosów.
Świetnie, radzisz sobie wspaniale, wspaniale.
To nie takie łatwe.
O, ten nowy Nicorette Microtab naprawdę szybko powstrzymuje chęć na papierosa.
Nicorette Microtab na szybką ulgę w nałogu. Zapomnij o papierosie, pomyśl o Nicorette. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Uwaga panowie, zawieje świeżym zapachem.
Teraz cztery i pół kilograma proszku Persil o dziesięć złotych taniej. Tylko za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć. Real. Zawsze jest okazja.
Odkryj modny, niesamowicie intensywny kolor. Farba do włosów Brilliance firmy Schwarzkopf. Zawiera Brilliant Color System. Skoncentrowane pigmenty wnikają w strukturę włosa, nadając mu modny kolor. Tak lśniący i trwały jak brylanty. Brilliance firmy Schwarzkopf.
Teraz nowość. Brilliance Asia Lux. Fascynujące kolory inspirowane najnowszymi trendami mody. Brilliance Asia Lux.
Beko. Pięć lat pełnej darmowej gwarancji. A po pięciu latach zapomnisz, że w ogóle gwarancja jest potrzebna. Beko. Sprzęt A G D.
Instytut Chemii Przemysłowej w Warszawie przetestował płyny do mycia naczyń. Zwycięzcą testu w Polsce jest P U R. I co? <laughs> Wiedziałam o tym od dawna.
Wypróbuj zwycięzcę testu. Wybierz Pur Ekstra. Mamy ubezpieczenia dla każdego. Kompensa. Kunszt ubezpieczeń.
Już od pierwszych księżyców mamy zwyczaj przygotowywać shikwit. Według przepisu świeży śnieg i liście mięty zebrane w dniu letniego przesilenia.
A dla nieeskimosów mamy nowy Tic Tac Ice Glue, chłodna mięta i chłodna wiśnia. Tic Tac Ice Glue, polarne odświeżenie.
Co chcesz robić w życiu?
Duże pieniądze! Sprawdź jutro w Super Expressie, jaki zawód da ci pracę i jacy specjaliści są rozchwytywani przez pracodawców.
Zobacz też nasz dodatek telewizyjny, przejrzysty układ programów i doskonały papier.
Zacznij piątek z Super Expressem.
Jeszcze jedno? Nie mogę, znowu mam wzdęcia. Wzdęcie? Brałaś coś? Tak, guzik. Mnie też guzik pomagało. Ale zmieniłam na Gastop. Gastop? Gastop. Szybko rozgryzasz i zaraz przychodzi.
Dzięki największej dawce już jedna tabletka rozprasza gazy nagromadzone w jelitach i wzdęcia szybko mijają. Gastop. Wzdęciom stop. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
La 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 la.
Le, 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 masculine.
Co się stało z mężczyznami? Na szczęście nie wszystko stracone, bo w McDonald's McRoyal, McRoyal Deluxe i McRoyal Podwójny. sto procent wołowiny dla prawdziwych facetów. Nie na żarty.
La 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 la.
La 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 la.
O, albo na przykład, żebym mogła jeść słodycze i żeby mi nie szło w boczki. I żeby fajna impreza nie kończyła się bólem głowy. O, i żeby po tym wszystkim nie było żadnych rachunków.
Mm, takie rzeczy to tylko w Erze.
Bo w Era Fan nie ma rachunków. Kontrolujesz wydatki tak jak w telefonach na kartę. Era. Możesz więcej.
Nowość Milka Radosne Chwile.
Patrz, kochanie, wiśnia.
Żartujesz? Wiśnia w górach? Nowa limitowana kolekcja Milka Radosne Chwile w trzech niepowtarzalnych smakach. Spróbuj, tak smakują radosne chwile. Milka Radosne Chwile. Miłość, szczęście i relaks.
Redukcja zmarszczek to tylko połowa zadania. Pełne rozwiązanie to redukcja zmarszczek i zapobieganie powstawaniu nowych. Tak działa krem Nivea Visage Q dziesięć plus z koenzymem Q dziesięć i innowacyjną kreatyną. Koenzym Q dziesięć redukuje już istniejące zmarszczki. Kreatyna zapobiega tworzeniu się nowych. Efekt: gładka i jędrna skóra na długo. Nivea Visage Q dziesięć plus redukuje zmarszczki i zapobiega powstawaniu nowych.
Piękno kobiecego ciała to jego piękne kształty. Szczególnie w tak ważnych partiach jak biodra, uda, pośladki i brzuch. Clarinol efektywnie modeluje Twoje ciało bez utraty mięśni. Spala tkankę tłuszczową, a zbędne kilogramy mogą być tylko wspomnieniem. Twoje ciało staje się jędrniejsze i bardziej sprężyste. Clarinol. Ciało, jakiego pragniesz.
Graj w rumianki. Wygrywaj nagrody. W opakowaniach papieru rumiankowego Regina znajdziesz zdrapki pełne pieniędzy.
Co to jest? Kto to jest?
<clears throat> To jest Manuel.
Jaki Manuel?
No, pomaga mi.
W czym pomaga?
No wiesz, tak naprawdę to on chyba najlepiej y, kanapki umie smarować.
Te kanapki?
Mhm.
Manuel.
Przygotuj się na nowy Colgate Max Fresh. Jedyną pastę nasyconą tysiącami orzeźwiających kryształków, które eksplodują maksymalną świeżością. Colgate Max Fresh. Nasycona maksymalną świeżością. A teraz eksplozja cytrusowego smaku. Wypróbuj nowy Colgate Max Fresh świeża limonka. Także w płynie.
Świeże pomidory prosto z krzaka. Tymbark. Kochaj życie.
Uciskany włos staje się słabszy i wypada. Derkos. Innowacja przeciw wypadaniu włosów. Aminexil, aby przytwierdzić korzeń włosa. S P dziewięćdziesiąt cztery, aby zwiększyć grubość włosa. Już po sześciu tygodniach hamuje wypadanie. Włosy są grubsze. Derkos Aminexil S P dziewięćdziesiąt cztery. Kompleks zapobiegający wypadaniu włosów. Vichy. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry. Dostępny również w wersji dla kobiet, aby włosy były gęste i grube.
A co ty mi tutaj sypiesz?
A mam tu coś dobrego.
Ziarenka smaku.
Zapach świeżych warzyw, co?
No. Nowe ziarenka smaku mają więcej aromatu świeżych warzyw. Teraz twoje potrawy będą smakowały jeszcze lepiej. Nowe ziarenka smaku winiary. Dla smaku i aromatu warto dodać.
Tutaj, na południu Europy, odkryłam tajemnicę pięknej skóry. Oliwki. Teraz mleczko oliwkowe zostało użyte w nowym kremowym żelu pod prysznic Palmolive. Jego intensywnie pielęgnacyjna formuła pomaga delikatnie nawilżyć i odżywić Twoją skórę. Kremowy żel pod prysznic Palmolive pozostawia uczucie niesamowitej miękkości. Odkryj nowy, zainspirowany przez naturę kremowy żel pod prysznic Palmolive z mleczkiem oliwkowym. Twoje codzienne źródło nawilżania.
Mieli żyć długo i szczęśliwie.
Wyjdziesz za mnie? Powiedz tak.
Jednak życie spłatało im figla. Teraz cała nadzieja w pomysłowości dzieci.
Zmienimy informację na zaproszeniu.
Dla szczęścia rodziny są gotowe psocić na całego. Dorośli mają tu niewiele do powiedzenia. Komedia romantyczna dla całej rodziny. Opiekunka, dalszy ciąg bajki. Jutro o dwudziestej pięć.
Montgomery Brogan, mamy nakaz przeszukania pańskiego mieszkania. A za to się dostaje od piętnastu lat do dożywocia. Szybko zleci. Chcieli przeze mnie dotrzeć do ciebie. To nasz ostatni wieczór. Nie nasz. Mój. Na pochybel wrogom. To ona ci zrobiła. Umiesz się tym posługiwać?
Jeden błąd zaważył na jego losie. Został mu jeden dzień, żeby zmienić swoje życie. Edward Norton w filmie Spike'a Lee. dwudziesta piąta godzina, jutro o dwudziestej drugiej pięć. Dwóch zdolnych złodziejaszków ma do wypełnienia trudną misję.
Oko smoka, które mamy zdobyć, to rubin wielkości pięści. Ktoś tego dokonał? Nie. Wszyscy zginęli.
To będzie przygoda ich życia. Muszą tylko pokonać lochy i smoki. W sobotę o dwudziestej pięćdziesiąt.
Wejdą w atmosferę za dwadzieścia pięć minut.
Cel obcych był jasny od samego początku.
Całkowita zagłada Ziemi zajmie im około trzydziestu sześciu godzin. Zgładzą nas. Czas minął.
Rozpoczęła się apokalipsa. Gdy odeszła nadzieja, ludzkości pozostała jeszcze duma.
Nie poddamy się bez walki. Przetrwamy. Dziś obchodzimy nasz Dzień Niepodległości.
Will Smith, Bill Pullman i Jeff Goldblum. Dzień Niepodległości w poniedziałek o dwudziestej pięćdziesiąt.